Zamierzam ujawnić, co robią moby, kiedy wychodzimy ze świata w Minecraft. Czy stoją w miejscu jak lalki, a może robią coś tajemniczego, o czym nawet nie mamy pojęcia. Pierwszym krokiem, by to odkryć, jest wpisanie tej komendy na czacie gry. Teraz wszyscy modowie pomyślą, że naprawdę opuściłem świat. Człowieku, widzę tu już świniaka. Myślę, że możemy zacząć od nich, bo wydają się być najbardziej niewinne. Spójrz, ona stoi. No to sobie spaceruję po tej małej krainie spokojnie, ale wątpię, że znajdę coś. Zwariowana na punkcie świni, prawda? Bo świnia... O, on idzie, stary. Myślisz, że idzie spotkać się ze swoją paczką. Poczekaj, czy ten świnia biegnie? Jest trochę szybki, nie? Co to jest? Co on robi? Ziomek. Co to jest? Jest tu jakaś tajna baza świnek, ziomek. Nigdy tego nie widziałem, stary, co za szaleństwo. O, przyszła wiadomość na czacie. Świnka. Hashtag 234. Ten prototyp też nie działał. Jak to, stary? Spójrz, mają tu kilka świń zamkniętych w klatkach, coś jak laboratorium naukowe. Szkoda. Musimy szybko zdobyć sztuczne świnie, aby nas zastąpić. Co te świnie mówią, stary? Nie mogę już znieść tych graczy. Co? O, przyszedł kolejny komunikat, patrz. Tak, na razie wyślemy to również na miejsce utylizacji. Jak to, że miejsce... Co to? Co? Stary, muszę się stąd wynosić, zanim te świnie zorientują się, że tu jestem, stary. Kurde, co za dziwna sprawa, stary. Myślę, że tutaj już jestem daleko od jakiejkolwiek mafii. Zasadniczo świnie są jak naukowcy i tworzą pigliny jako prototypy sztucznych świń. Czy to oznacza, że wszystkie pigliny, które widzimy w Nether, to nieudane eksperymenty stworzone przez świnie? Stary, teraz gdy już widziałem świnie, muszę spojrzeć na inne moby. Mamy tutaj krowy, koty, konie, ale co przyciąga moją uwagę, to ten szkielet tam. Zobacz, jak dziwnie się zachowuje. Żeby go śledzić, zostanę tutaj na survivalu, bo chcę, żeby było trochę bardziej ostrożnie. Co to jest? Nie, niemożliwe. Boże, on nie może mnie tutaj zobaczyć, stary. Ojej, spokojnie, muszę się schować. Dokąd ten szkielet idzie? Najdziwniejsze jest to, że założył hełm, żeby się nie spalić. Czy on wchodzi do tej jaskini tam? Ach, będę śledzić tego szkieleta. Będę śledzić tego szkieleta, nie obchodzi mnie to. Spójrz tylko, stary. Co? Jest mnóstwo szkieletów w jaskini. O nie, szkielety też rozmawiają. Dość, potrzebujemy lepszych warunków pracy. Spróbuję podejść trochę bliżej, żeby mnie nie zauważyli. Człowieku, wygląda na to, że tu odbywa się zebranie szkieletów. Patrz, co za szaleństwo. Patrzę tutaj z boku, bo nie mogę zwracać uwagi. Lepsze łuki. Te, które mamy, zawsze są bliskie złamania. Tak, widzę, że szkielety nie mają łuków. Ale co z tymi na ścianie, czy nie mogą wziąć tych ze ściany? Więcej hełmów. Każdego dnia musimy ukrywać się przed słońcem. To jest bardzo nudne. Stary, zaczynam współczuć tym szkieletom. Oni naprawdę protestują tutaj, żeby spróbować uzyskać lepsze rzeczy. Wkrótce mogą rozpocząć strajk. Stary, spróbuję popatrzeć trochę więcej tutaj. O nie, o nie, o nie, o nie. Ojej, powiedzieli, że mnie widzą, stary. Napisali na czacie. Czekaj, jest tam gracz przy drzwiach. Pewnie teraz mnie ścigają. Patrz. Oni rozmawiają na herbatce. Nie, jak to, że nie wyszedł? Tak, wyszedłem. Biegnij, biegnij, biegnij. Na szczęście szkielety są głupie, stary. Chociaż kiedy opuściłem świat, wydawało się, że stali się nawet bardziej inteligentni. Szkielet wiedział, kiedy założyć kask, aby nie doznać obrażeń od ognia. Och, myślę, że udało mi się uciec. Prawie mnie złapali, ale teraz wiem, że organizują się, aby dochodzić praw pracowniczych.
Myślę, że lepiej się przebiorę, żeby kontynuować śledztwo. Są tu jakieś owce, ale przebiorę się za kurczaka. Zobacz, byłem zwrócony w tamtą stronę. Teraz wydaje mi się, że jestem dobrze zamaskowany, co? Lepiej niż dla widza. Dobra, już odkryłem, co robią świnie i szkielety, kiedy opuszczamy świat, ale teraz, kiedy jestem kurczakiem, skorzystam i spróbuję dowiedzieć się, co robią kury. I czekaj, co to za konstrukcja tam, stary? Wygląda jak ogromne smocze jajo i wygląda na to, że jest tam kurczak na filarze. Podejdę bliżej, żeby zobaczyć, co to jest. O kurcze, jest wiadomość na czacie od generał Kurki. Pierzaste siostry, moment zdobycia się zbliża. Co ona mówi, no nie? Spokojnie, czy uda mi się wtopić w te kurczaki tutaj? Podejdę tutaj i zostanę tu z tyłu z nimi. Patrz, gotowe, myślę, że teraz jestem zamaskowany. Jajo końca. Nasze prawdziwe dziedzictwo. Nie możemy pozwolić, aby pozostało w rękach smoka. Czekaj, czy one myślą, że jajko smoka należy do nich? I skąd one wiedzą o istnieniu smoka? Plan inwazji jest prawie gotowy. Przeprawa zaczyna się jutro o wschodzie kwadratu słońca. Wschód kwadratu słońca? Co te zwariowane biczki gadają, stary? Ona tam czyta coś. Facet, muszę bardziej się skupić na tym, co one mówią, nic nie rozumiem. Nie, nie trzymaj jajka, mój Boże, chłopie, poczekaj, kury nie noszą rzeczy. Nie, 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 powiedziała na czacie, żartujesz sobie ze mnie, zniszczę cię. Nie, ten kurczak nie może mnie zobaczyć, stary. Myślałem, że jestem w przebraniu, ale skończyłem trzymając jajko w ręku. Czy kury potrafią pływać? Mam nadzieję, że tak. Dobrze, zobacz, jest inna, inna wiadomość na czacie. Spokojnie, generale, może pewnego dnia pokona smoka i ułatwi nam pracę. Jest kura, która próbuje mnie bronić. Generał Kura powiedział, masz rację. Myślę, że lepiej, żebyś stąd wyszedł i udawał, że nic nie widziałeś, gracz. Ja się stąd zmywam, skoro mnie puścił. I mój przyjacielu, prawie zostałem złapany i odkryty przez kury. Oby kury nie powiedziały innym mobom, że jestem przebrany, stary. Stary, dziwne jest to, że w tej wiosce nie ma wioskowych. Chciałem zobaczyć, co robią wioskowi, kiedy wychodzimy ze świata. I wygląda na to, że wioska nie jest miejscem, gdzie się dzieje to, co robią, prawda? Ale jest coś dziwnego, czego jeszcze nie widziałem, stary. Jest tu golema żelazny. Zobaczmy, co robi golem żelazny, kiedy wychodzimy ze świata. Wygląda na to, że trenuje na czymś w rodzaju worka treningowego, prawda? Worka uderzeń przy studni. Stary golem jest tak silny, że zepsuł maszynę. Spójrz na to, ten świnia jest szalona. Człowieku, co to jest? Jest tu siłownia, stary, co za dziwny interes. Spójrz, świnia biegnie. Golem poprawił. Och, lis, mam nadzieję, że nie zobaczy, że jestem... Pera, co ten golem robi?
O, cześć ludzie! Golem Strądo w akcji i dzisiaj pokażę wam, jak poprawnie wykonać ćwiczenie na triceps. To będzie ciężkie.
On nagrywa wideo na siłowni, stary, i... Człowieku, zobaczmy, co on tutaj nagrywa, stary.
Wystarczy, że spojrzycie tutaj na worek treningowy i sprowadzicie go na dół w równym tempie. 1, 2, 3, 4, 5, aż do upadku 7, 8, 9, 10. Tak to robisz, chłopie. Teraz przechodzimy do klatki piersiowej.
Hej, więc tak on staje się silny. Jest influencerem fitness. Ciekawe, czy pomógłby mi stać się silniejszym, gdybym... Jestem tchórz, prawda? Nie pomoże mi. Myślę, że lepiej będzie, jeśli stąd wyjdę, teraz kiedy już odkryłem, co robi Iron Golem, kiedy opuszczamy świat. Teraz szukałem jakiegoś innego stwora, żebyśmy mogli zrobić to... Zrobić? Dlaczego ta krowa na mnie patrzy? Cześć! Czy ona wie, że jestem prawdziwym kurczakiem?
Nie, jak dziwne. Lepiej stąd wyjdę. O kurcze, bałem się, że ta krowa odkryje, że jestem fałszywym kurczakiem, ale wszystko jest w porządku. To jest lista mobów, które już znalazłem i dowiedziałem się, co robią. Teraz, skoro zapadła noc, spróbuję znaleźć wrogie moby. Chwila, co to jest? Jest jakaś konstrukcja na środku niczego. Nie ja to zbudowałem. Spójrzmy. Wow, impreza. Spójrz, stary, jaka szalona sytuacja. Zwierzęta wszystkie tańczą i rozmawiają tutaj na imprezie. Spójrz, kot mówi tutaj. To miejsce jest bardzo dobre. Owca, prawda, dobrze, że creeperzy otworzyli ten biznes. Poczekaj, czy mogę coś tutaj kupić w okolicy? Halo?
Hej, szefie, co chcesz? Napój, woda, przekąska, mów wszystko.
Ile to kosztuje?
Tak, 10 TMT z każdy.
Chłopie, niestety nie mam kasy.
Więc wyjdź stamtąd i daj miejsce komuś innemu. Chodź, następny.
Nie, nie, spokojnie, dlaczego są tu koty? Czy się ich nie boicie?
A, bracie, odpowiednia motywacja pomaga przezwyciężyć każdy strach, jeśli wiesz, co mam na myśli, prawda?
Jaka motywacja? To są koty. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Następny.
Słuchajcie, muszę stąd wyjść, bo inaczej mogą mnie poważnie wysadzić, ale wygląda na to, że ta impreza jest naprawdę świetna, prawda? Creepery stały się przedsiębiorcami, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ludzie, właśnie odkryłem, co robiło wiele mobów, ale pamiętacie, jak mówiłem wam o villagers, że nie byli w wiosce? Spójrzcie, gdzie oni są, stary. Wygląda na to, że odbywa się targ villagers i wygląda, że są tu moby, które chcą coś kupić i tak dalej. Stary.
Maracatil, ja jest 10 w mojej ręce, co? W mojej jest 8, w mojej jest 5, w mojej jest...
Oni rywalizują tutaj, stary. O matko, jaki różny wieśniak, ten tutaj, stary.
Uważaj na zbroję. Piękna kobieta nie płaci, co nie?
Oj, jeśli tak mówisz.
Dla ciebie to 10 szmaragdów.
Spójrz, jaki jesteś wystawny.
Wow, stary, oni nigdy nie przestają próbować sprzedawać. Wieśniak skończył, szkoda mi wieśniaczki, stary. Ale nawet nie wiedziałem, że to jest w tej grze. Człowieku, oszalałeś, ja się stąd wynoszę, stary. Ci wieśniacy...
O, kura! Wow, ta tutaj nadaje się do sprzedaży, co? Spójrz, w mojej ręce 20 szmaragdów.
Co to? Nie, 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 nie. Ten stwór mnie tutaj przyłapie.
Złote jajka.
To szalone. Wieśniak oszukuje innych, a nawet nie daje jajka, stary. O rany, chłopaki, odkryliśmy, co robią wieśniacy, kiedy nie jesteśmy w świecie. Teraz, kiedy już pozbyłem się tego szalonego wieśniaka, wprowadzę tutaj komendę, żeby znaleźć chatkę wiedźmy. Przełączę się na tryb widza i się tam teleportuję. Gotowe, jestem na bagnie. Słuchajcie, tam jest wiedźma w domu, stary. Myślicie, że ona... No, wygląda na to, że jest tylko... Spokojnie, sprawdźmy. Wow, jaka dziwna wiedźma.
Drzewo. 0% szans na lot. Zanotowano.
Ikse, ona robi jakieś notatki. Ludzie, dlaczego ona tam umieściła slime, stary?
Yeah.
Slime. Ziemia. Slime. Jeśli rzucisz miksturę na slime, to się rozpadnie. Zapisane. Ale co jeśli wypadnie?
Stary, to super, ona robi notatki, wydaje się, że studiuje grę, żeby zobaczyć, co robi, gdy gracz wchodzi do świata, wiesz? O kurcze.
Jeśli zostanie upuszczona, mikstura się odbije. Zapisano.
Co jest, kolego? Mam nadzieję, że ona nie zauważy, że tu jestem, skoro jestem przebrany za kurczaka, to stało się trochę trudniejsze, prawda? Spójrz, teraz jest na drzewie. Co jest, stary? Ona rzuca... Poczekaj, co ona robi z świnią? Wow! Rzuciła świnię z drzewa.
Świnio. Mikstura działa. Potencjał na podróż. Czy uda mi się sprawić, że będzie latać?
O rany, ta kobieta skończy tworzenie odwrotnej grawitacji. Oszalałeś!
Muszę to przetestować na innych mobach. Czy jest gdzieś tutaj kura?
Kura? Nie, nie kura. Lepiej stąd wyjdę, stary. Nie chcę zostać złapany przez wiedźmę i stać się eksperymentem. Stary, teraz gdy już odkryłem, co czarownica robi, zostało mi bardzo niewiele mobów i będę gotowy. Do Nether. Zobacz, co robią tamtejsze moby. Pierwszy raz idę do Nether w tym filmie. Ciekawe, co robią szkielet Wither, Blaze, gość i te moby, nie? Skoro jestem w Nether, żeby lepiej się dostosować do tego otoczenia, skoro kurczak nie ma większego sensu, zamienię się w gościa. Zobacz, stary, jestem wielkim gościem. Moja kamera nawet mnie nie widzi, tak jestem duży. Mogę strzelać kulami ognia. Chwila, wydaje mi się, że słyszę... Wow, ale ten gość leci bardzo wolno, stary. Co to jest tutaj? Stary, właśnie znalazłem jakąś rzecz, wygląda jak arena. Spójrz, jest wielu gości, wiele ogni. Kurczę, jakie dziwne.
I wydaje się, że w końcu dotarł nasz kolejny zawodnik. Możesz zejść, gościu!
Och chłopcze, myślę, że pomylili mnie z zawodnikiem. Czy powinienem tutaj podejść? Zobaczmy, czy powinienem strzelać do tych celów, ale to musi być bardzo trudne, aby trafić. Trafiłem!
Mój Boże, trafił dokładnie w środek celu.
Kurczę, stałem się legendą w Netherze, stary. Nie wiedziałem, że jestem tak dobry w strzelaniu do celu, to znaczy w strzelaniu do kul ognia.
I przechodzimy do ostatniej rundy.
Ostatnia runda, stary. Jak to? Oxy! Czy Blaze spróbuje teraz strzelić? Ue, ale... Mój Boże, Blaze jest bardzo zły, stary. Człowieku, Blaze nawet wraca na trybuny. Właśnie dotarł tutaj i zawstydził się przed Blazami i gośćmi.
O mój Boże, wygląda na to, że będziemy mieli rzuty karne z nowym tajemniczym wyzwaniem.
Karaka, będzie konkurs na Nie, mama, czekaj, nowy uczestnik. Nowym tajemniczym uczestnikiem jestem ja, stary. Nie, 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 muszę stąd uciekać, jesteś szalony. Chodź, biegnij, gest nie lata szybko. Stary, zmienię się w inny mob, bo mogę latać trochę szybciej. Zmieniłem się w nietoperza, na szczęście udało mi się uciec człowieku, w przeciwnym razie utknąłbym tam w tej walce i... Nie wiem, nie chcę brać udziału w konkursie Guest Blaze. Nie wiem, stary, już spotkaliśmy kilka mobów z Netheru, już je ukończyliśmy, ale popatrz, jest tu Enderman. Chcę zobaczyć, co on robi, stary. Wydaje się, że od dłuższego czasu patrzy na to drzewo. Co on zrobi? O nie, on zdobył drewno. Cóż, chciałem zobaczyć, co robią Endermeni, ale teleportują się nagle, więc nie mogę się dowiedzieć.
X, on wrócił.
Już pracuję 8 godzin i mój szef mnie nie wypuści. Chcę tylko wziąć prysznic.
Pera, co? Jak to? Kąpać się? A potem znowu się teleportował, stary. Poczekam jeszcze chwilę, bo chcę spróbować wejść w jego wizję, żeby zobaczyć, co ten Enderman robi. Wow, już od dłuższego czasu tu czekam. Enderman nie wraca, stary. Czy on skończył tę pracę? Jest tutaj! Mój Boże, spokojnie, wchodzę teraz w jego wizję. Jestem, zobacz, zbierze jeszcze jedno drewno. Wariat! Wygląda na to, że pracuje przy budowie domu. Ale chwila, co to? Jakie dziwne, człowieku. Zejdę mu z oczu. Budowany jest dom, jest tu nawet kawałek basenu, a Enderman pracuje, spójrz. I przyszedł tu kolejny Enderman. Ciekawe, co zamierza zrobić.
Gotowe, szefie! Skończyłem na dziś!
Bardzo dobrze, praca jest świetna. Oto twoja zapłata.
Szefie?
Błagam mnie?
Szef. Wynagrodzenie, szefie! Szefie!
Szef.
Szefie!
Bestia odeszła bez zapłaty, stary. Biedaczek.
Ach, jest. Ups! O, jest, tutaj. 5 mikstur odporności na wodę. W sam raz, jak ustaliłem z szefem.
Odporność na wodę, Enderman zniknął. Nie, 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 gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, tu jest. Wejdę w jego perspektywę. Szybko, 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 udało mi się wejść. Wejdź, wejdź, udało mi się wejść. Chłopie, on się teleportował do ogromnego domu tutaj, koleś. Ale super, patrz, jest tu nawet grill Endermana. Co to jest? On rzuca na siebie miksturę. Nie, to nie jest przekleństwo. Nie, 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 to jest przeklęte, stary.
Ain, ta robota się opłaciła, ale świeży prysznic, no.
Nie, ten Enderman nie jest prawdziwy. Jak to możliwe, że Enderman bierze kąpiel w wodzie? Wychodzę stąd. Pójdę zobaczyć inne moby. Zwariowałeś? Ledwo skończyłem oglądać Endermana i już widzę przed sobą inne moby, które mogę sobie obejrzeć i o cholera, tutaj w środku cmentarza odbywa się spotkanie różnych typów zombie. Zmień się w dziecko, możesz biec znacznie szybciej. Zmień się w zombie mumię, nie płoniesz, to jest o wiele lepsze. Dlaczego nie zamienisz się w topielca? Topielec oddycha pod wodą. I co ten zombie będzie chciał się zamienić, nie? Tutaj jest sporo mobów, które chcą, żeby się przemienił. Myślą, że to Pokémon. Poczekaj chwilę, coś tu nadchodzi. Co to jest? To gigantyczny zombie. Caramba, więcej zombie przychodzi na spotkanie potworów tutaj. Chcę zamienić się w tego tutaj. Myślę, że to właściwy wybór zombie, stary. Nie ma sensu zmieniać tych małych zombiaków, ale to szaleństwo wiedzieć, że mogą wybrać ewolucję jak Pokémon, prawda? I z tym kolejnym stworzeniem było zakończone, odkryliśmy, co ono robi. I po wszystkim, co widziałem, myślałem, że odkryłem wszystkie sekrety stworzeń, ale jest jeszcze jedna rzecz, która mnie intryguje, którą widzimy tylko, gdy jest naprawdę źle. Mówię o Witherze. Spotkałem Withera tutaj na skraju świata, stary, i jest tu całkowite zniszczenie, ale od dłuższego czasu mu się przyglądam i niczego nie niszczy. Co za szaleństwo, stary. Wygląda na to, że coś jest usuwane. Spójrz tylko, wygląda na to, że jak się zbliża, kasuje niektóre części świata.
Jeszcze jeden kawałek świata, o którym zapomnieli załadować. Ale bałagan.
Ej, stary, wygląda na to, że naprawdę czyści zbagowane fragmenty świata.
Ci gracze myślą, że świat sam się utrzymuje. Ktoś musi wykonywać brudną robotę.
Co jest, stary? On je dużo na raz, więc to właśnie robi Wither. Zjada fragmenty, które się nie ładują, żeby gra się nie zawiesiła, jest jak sprzątacz w Minecraft.
Nie! Ktoś mnie przywołuje! To niemożliwe! Skończę z tym graczem!
Kurczę, więc Wither odpowiada za to, że świat działa płynnie i zwykle atakuje graczy, ponieważ wyciągają go ze strefy komfortu. Chyba przemyślę dwukrotnie, zanim przywołam kolejnego Withera i Wither zniknął. Myślę, że został przywołany. I oto ukończyliśmy listę mobów i co robią, gdy nie jesteśmy w świecie.
Geleja wie, że jesteś super! Serio, obejrzałeś do końca.